Siema, w tym filmie zobaczycie, jak zdobyć i ulepszyć młot Dziedzictwo. Broń, o której mowa, znajduje się w katakumbach, zaraz przy arenie bossa czempiona. Co musimy zrobić, to udać się do dźwigni, która otwierała bramę do tej areny. I tutaj wam przewinę, żeby było szybciej. Po zabiciu wszystkich mobów możemy ruszać do dźwigni. Jak widzicie, jest tutaj po lewo. Od dźwigni ruszamy na prawo do jednej z pierwszych komnat, w której znajduje się przemieniony. I w tej też komnacie znajduje się nasza pożądana broń. Ale żeby do niej się dostać, musimy rozwalić ścianę. Najlepiej jest to zrobić biegnąc z uniesioną tarczą do góry, wprost na ścianę. Musicie próbować pod różnymi kątami, ponieważ nie zawsze udaje się to zrobić za pierwszym razem. Teraz, kiedy mamy już podstawową wersję broni, wypadałoby ją ulepszyć. Żeby to zrobić, musimy zapuścić się w głąb katakumb i znaleźć pokój z grobem i znakiem na ścianie.
I od tego charakterystycznego miejsca powinniśmy zacząć. Nie wybieramy drogi po prawo, która prowadzi właśnie na arenę, tylko udajemy się w lewo do wyjścia katakumb. A po drodze właśnie znajdziemy pokój z grobem, gdzie ulepszymy naszą broń. Gdy dojdziemy do tego pomieszczenia, wybieramy drogę w lewo, a dalej już czeka nas tylko prosta droga. No i jesteśmy. Teraz otwieramy tylko grób i ulepszamy naszą broń. No i w tej chwili jesteśmy w posiadaniu jednej z najlepszych broni w grze. Dzięki za oglądanie. Jeśli przydał Wam się ten filmik, to zostawcie lajka, suba. Na razie.